Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale, a dzisiaj opowieści z czasów Kobry, Enrique, Enrique Fernandez. A, komiks od y, wydawnictwa Studio Lain, format takie powiększone lekko A cztery y, i sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt na okładce. Mm, cena wręcz, bym powiedział, jak na dzisiejsze czasy, rewelacyjna. Wykończenie tego wydania w takie bardzo matowe, z miejscowym lakierowaniem, czy też jakąś specjalną taką folią. Bardzo ładnie to wygląda i komiks sam w sobie jest bardzo kolorowy, więc świetnie to do siebie pasuje. Wydany w dwa tysiące dziewiętnastym roku, oprawiony przez B Z Graf, czyli Białostockie Zakłady Graficzne. W tłumaczeniu Jacek Bartecki, korekta Mała Kasia, skład Piotr Margol i redakcja Arkadiusz Dzierżawski, czyli właściciel wydawnictwa Studia Lain. Mamy tutaj dwa tomy, chyba pierwotnie wydane były to jako mm, osobne dwa tomy, natomiast mamy tutaj integral, tom pierwszy Kochankowie. I poznajemy historię, która, dlatego w tytule jest napisane opowieści z czasów Kobry, ponieważ będzie tutaj ktoś w rodzaju takiego bajarza, e, pewnej mm, postaci skrywającej się za maską, która pewnym grupie słuchaczy opowiada historię. Historię, tak jak tutaj na początku się dowiadujemy, kochanków. E, jest piękna młoda dziewczyna oraz e, lekko szalony młodzieniec, którzy mm, są ze sobą związani. Ona ma trafić do czegoś w rodzaju domu publicznego, gdzie ma zostać sprzedana następnie jakiemuś tam e, sułtanowi czy innemu tego typu a, jegomościowi, który będzie chciał za nią e, sowicie wynagrodzić jej ojca. Natomiast ten oto młodzieniec to jest taki lekkoduch, e, który ma jej pomóc e, wyrwać się z tego, ponieważ aby dziewica mogła... Ha! Spaliłem! Dobrze, już wiecie, o co chodzi. E, aby ta dziewczyna mogła zostać sprzedana za odpowiednio wysoką cenę, musi pozostać dziewicą, a ponieważ e, no, ona nie chce trafić do takiego typa, no to e, ten oto młodzieniec ma jej pomóc e, zerwać z tym dziewictwem. Niestety, e, w związku z różnego rodzaju problemami to się nie powiedzie i mimo wszystko ona do tego, nazwijmy to, przybytku trafi. Po drodze nasz młodzieniec postanowi ją jednak uratować, ale będzie wiele pokus, ponieważ na każdym piętrze tego przybytku będą piękne panie, które będą błagały go o pomoc, a on będzie tak dobrą duszą, że im pomoże. No, psz, ha, jakby mógł nie pomóc, prawda? Więc y, Tak się zaczyna ta, ta historia. Finał jest tego taki, że pomiędzy kochankami następuje dramatyczny zwrot akcji. Nazwijmy to, że zostają rozdzieleni i jedno rzuca na swego rodzaju klątwę na drugie, czyli kobieta wyrzeka się tego mężczyzny i no cóż, a jego rozpacz jest przeogromna. Ma zostać stracony, natomiast tytułowy Kobra ratuje go z opresji i wciąga do swojej, nazwijmy to, armii. Natomiast nasz bohater, nasz chłopiec przeobraża się w postać e, swoistego diabła, cienia, e, który będzie mm, walczył jak szalony po to, aby e, kierowany ręką tego tu tytułowego Kobry a, miażdżyć swoich wrogów. Można tak w skrócie powiedzieć. Jak ta historia się rozwinie, musicie przeczytać sami. Ja mogę wam powiedzieć tyle. Jest to historia dosyć klasyczna, taka mm, baśń albo bajka w stylu e, Disneya. Jeśli czytaliście historie związane z e, Aladynem i Jasminą, tak się chyba nazywa ta e, piękna królewna, no to e, ci bohaterowie są chyba inspirowani tymi postaciami. Nasz e, właśnie główny e, czarny duch, e, który tutaj jakby się pojawi, e, nasz chłopiec, młodzieniec, nazwijmy go tak, a on jest takim klasycznym Aladynem. Lekkoduch, e, swobodny, bardzo ruchliwy, z taką gibkością porusza się po mieście i tak też po swojej przemianie z pewną gibkością, łatwością będzie pokonywał wrogów, będzie wręcz nieosiągalny do tego, aby go trafić i go pokonać. Będzie wykorzystywał otoczenie, różne słabości i tak dalej, aby właśnie radzić sobie w okolicznościach, w których się znalazł. Natomiast nasza piękna księżniczka, jak później się okaże, bo też nią zostanie, będzie miała cechy takie bardzo bojowe, wręcz mm, można powiedzieć, że będzie taką silną, feministyczną postacią. Ta historia oczywiście jest mocno rozbudowana. Ona tutaj będzie pokazywała wiele różnych aspektów związanych z kwestią władzy, pożądania różnych umiejętności, będzie zawierała takie elementy magiczne, też związane z nowinkami technicznymi, kwestie pewnych strategii, przebiegłości, ale oczywiście skupiać się będzie na miłości, na zdradzie, na namiętności, na wielu różnych jakby takie, tego typu cechach, pobudkach, które bardzo często potrafią być zgubą dla wielu. Oprócz tego całość jest ubrana, tak jak powiedziałem na początku, przez tego bajarza, w taką aurę niesamowitej opowieści, ballady czy legendy wręcz. I mm, pojawia się tu sporo kolejnych postaci, które będą jeszcze głębiej jakby poszerzać całą tą opowieść, wprowadzać nowe elementy, a jednocześnie nadawać trochę cech takich komicznych, trochę dramatycznych e, całej tej opowieści. I mm, przedstawienie, e, bo można też tak powiedzieć, pewna teatralność tego wszystkiego e, w pewnym momencie nabiera zupełnie nowego znaczenia, ponieważ jest bardzo silnie związana z wydarzeniami, które będą tutaj miały miejsce, ale też zdradzić Wam wszystkiego nie zamierzam. Moim zdaniem historia bardzo ciekawa, na wielu gruntach opowiadająca czy odnosząca się po prostu do wielu różnych aspektów i no, warto ją po prostu samemu poznać. Graficznie pięknie narysowana, namalowana wręcz. Te krajobrazy. Mm, oczywiście akcja dzieje się gdzieś tam w nie wiem, Indiach, w takich azjatycko-orientalnych klimatach i w związku z tym i pogoda, i słoneczne różnego rodzaju grafiki, jak i skąpane w deszczu, jak tutaj widać, jakieś takie podmokłu bagniste tereny, pustynie, bogate, zatłoczone miasta. Wiele, bardzo wiele różnych elementów orientalnych, egzotycznych, pięknie zrobionych, pięknie przedstawionych, z wieloma różnymi ciekawymi strojami, akcesoriami i tak dalej. Naprawdę świetnie graficznie skomponowana rzecz. Oprócz tego jest tu masę tekstu, jest naprawdę dużo historii do przeczytania. Oprócz pięknych grafik bardzo dużo się tutaj dzieje pod względem fabularnym, narratorskim. No i przechodzimy w drugiej części, w drugim tomie do rewolucji, ponieważ następuje tutaj pewnego rodzaju zwrot w całej tej historii. Ja celowo jakby wielu rzeczy Wam nie opowiadam, żebyście mogli je odkryć samemu, ale następuje drugi tom. U nas oczywiście to wszystko jest w pięknym jednym integralu i ta historia nabiera trochę innego znaczenia. Następuje tu coś w rodzaju pewnego spisku, jest przebiegły plan, który ma doprowadzić do oswojenia byka, że tak powiem. Ale nasz byk przemienia się w tytułową kobrę. O co tu w tym wszystkim chodzi? No to przeczytajcie, sprawdźcie sami. Komiks, który jest pięknie narysowany, zawiera świetną historię. Moim zdaniem, jeśli dzisiaj zastanawiacie się nad tym, czy kupić na przykład Ciemność, relatywnie niedawno wydaną przez wydawnictwo Egmont, to nie zastanawiajcie się więcej, nie kupujcie Ciemności, bo Ciemność to jest taka historia e, mocno arturiańsko-średniowieczna, a jeśli, chyba że takie lubicie i jakby w tym gustujecie, ale jeśli szukacie czegoś e, o podobnym klimacie, ale głębszego, z takim orientalnym sznytem, pięknie kolorowo narysowanego e, i e, po, poszerzającego różne dodatkowe wątki, to Opowieści z czasów Kobry to jest coś dla Was. Świetna historia, za naprawdę niewielkie pieniądze jak na współcześnie wydawane komiksy. Moim zdaniem rewelacyjna rzecz. W swojej klasie i w jakości wykonania dziewięć na dziesięć. Piękna sprawa, naprawdę, jeśli ktoś nie czytał, to powinien po to sięgnąć możliwie najszybciej. Ja byłem zachwycony całą tą opowieścią pod każdym względem. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału i zapraszam do innych moich filmów. Trzymajcie się, na razie, cześć!